Witam. Cały czas Solfernus na oranym polu, wersja dwa sześć. Dostałem sygnał, tyle co wyciągłem z ziemi, przez to nie czyściłem, trzymam cały czas w dłoni. Dostałem sygnał ładny, wykopałem i to jest jakaś moneta. Nie czyściłem, czekałem na was. Delikatnie tylko, bo wiem, że się nie trze. Muszę dmuchnąć, bo nadal nie wiem, co to jest za moneta, nie chcę. No nic, wytrę. Spróbujemy przetrzeć delikatnie, żeby się nic nie złego nie z nią nie działo. Trochę skorodowana, ale chyba jakaś kopiejka. Jakaś kopiejeczka. Jakaś kopiejka. No w każdym razie fajnie, cieszę się, że pieniążek wyszedł. Szukamy dalej. Dobra, dzięki.